Mateusz Damięcki odwiedził grób ojca. Wzruszający wpis, bądź tam zdrowy tato. W twoje urodziny jak zwykle. 11 stycznia 2026 roku Maciej Damięcki obchodziłby 82 urodziny. Z tej okazji jego syn, Mateusz Damięcki, wybrał się na Stare Powązki, aby odwiedzić grób ojca. Aktor podzielił się w mediach społecznościowych zdjęciem rodzinnego grobowca, który tego dnia przykryty był warstwą śniegu. Padły wzruszające słowa. Maciej Damięcki był jednym z najbardziej znanych i cenionych polskich aktorów. Przez wiele lat związany był z Warszawskim Teatrem Dramatycznym, a widzowie pamiętają go z wielu ról filmowych i serialowych. Ostatnie produkcje z jego udziałem to Znak oraz Uwierz w Mikołaja. Aktor zmarł 17 listopada 2023 roku. Informację o śmierci przekazał Mateusz Damięcki, publikując w mediach społecznościowych czarno-białe zdjęcie z krótkim podpisem: Pa, tato. Mateusz Damięcki o ojcu. Mateusz Damięcki w jednym z ostatnich podcastów Wojewódzki Kędzierski wspominał ojca. Przyznał, że Maciej Damięcki rzadko wyrażał uczucia słowami, ale okazywał je w inny sposób. Mój tata robił to stosunkowo rzadko, ale pamiętam, jak karmił nas grapefruitem. Dzielił go na pół, zasypywał cukrem, kładł Matyldę na jedno kolano, mnie na drugie, opowiadał aktor. To było genialne, sok się lał, ale tata był dość powściągliwy. Takiego go pamiętam, dodał. Mateusz Damięcki wspominał także wspólne wyjazdy i pracę z ojcem. Pamiętam, jak jeździłem z nim na chałtury, jak siedziałem w teatrze. Pamiętam różnie tatę. Mama była osobą dużo bardziej trzymającą to w ryzach, dbającą o to i mówiącą kocham cię i przytulającą, podsumował. Maciej Damięcki spoczywa w rodzinnym grobowcu na Starych Powązkach w Warszawie, w Alei Zasłużonych. W rocznicę śmierci syn opatrzył zdjęcie zaśnieżonego nagrobka podpisem: Bądź tam zdrowy tato. W twoje urodziny jak zwykle mróz, napisał aktor.